W listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku Nasibe rozwodzi się ze swoim brutalnym mężem i ucieka z trzyletnim synem z Ratingen do Meckenheim, obie Nadrenia Północna-Westfalia. Tam czeka na autobus z synem dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zatrzymuje się samochód, dwie kobiety wciągają ich do S U V-a i wywożą. Świadkowie dzwonią na policję. Jej mąż Blerim zostaje aresztowany w swoim mieszkaniu w Ratingen. Przypuszczalnie to on zorganizował całą sprawę. Podczas gdy on jest przesłuchiwany, kobiety zabierają dwie ofiary do Albanii. Blerim został ponownie zwolniony. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe na